Witam wszystkich w kolejnym odcinku NakNakTV. Dzisiaj pokażę Wam zawartość pudełka od gry Pandemia. Co my tu mamy? Instrukcję obsługi. Taką oto planszę. Też dosyć sporych rozmiarów. Zaraz spróbuję ją rozłożyć. O, tak się plansza prezentuje. Znaczniki rozprzestrzeniania się chorób w czterech kolorach. Znaczniki to były chyba bazy. Mamy znaczniki chorób, rozprzestrzeniania się wirusów, pionki oraz karty do gry. Karty różnych wirusów, miejsc. Co my tu jeszcze mamy? No, karty wirusów i miejsc akurat tutaj. Karty ściągawkowe, karty epidemii, różnych miejsc, karty zdarzeń są także, lokacje, pełno kart oraz postacie. Taka wyprawka. Dziękuję za uwagę, to wszystko w tym odcinku. Zapraszam na kolejne. Do zobaczenia. Cześć.